Amerykanie i wojska NATO, tu europejskie, potwierdzają, że Macierewicz to oficjalnie agent rosyjski. Nie tylko zniszczył polską armię, całkowicie ją dekonstruując, ale przede wszystkim wziął sobie za prawą rękę pana Gaja i zrobił z niego głównego szefa Armii Polskiej w latach 15-16, a jest to oficjalnie agent KGB, taki jak pan Szmydt. W tym samym czasie Kaczyński mówi, że faktycznie dzisiaj w telewizji wywiad potwierdza to, co w swojej książce napisał, że rozmawiał wiele miesięcy z agentem rosyjskim KGB, tylko że to nie był zwykły agent KGB, a wysoko postawiony oficer KGB. <laughs> To powiedział, sam się przyznał. Co więcej, ten oficer KGB zrekrutował premiera Finlandii. Nie wiem, czy pamiętacie tę aferę. Później ta młoda dupka dlatego została premierem. I teraz ktoś mi powie, która to agentura PiS? Polska czy rosyjska? Skoro Kaczyński jest werbowany przez oficera KGB i się tego przyznaje, Macierewicz wciąż udaje wariata, a Gaj zostaje aresztowany. Szef Wojska Polskiego, prawa ręka Macierewicza za zniszczenie polskiej armii i dewastowanie polskiego wojska. Kto jeszcze głosuje na PiS? Towarzysze, no kto? Kto z was? No dawajcie. Pozdrawiam.